Cześć!
O cześć, a co ty tu robisz?
Właśnie wybieram się do ciebie.
Tak? A co się stało?
Niech pomyślę. Może to, że nie odbierałeś ode mnie telefonów.
Miałem wyciszony, bo Paweł się uczył.
Tak? Naprawdę?
No tak.
No to zauważ, że byłam wczoraj u ciebie w mieszkaniu i jakoś cię nie widziałam.
O kurde.
Więc przestań mnie oszukiwać i powiedz, gdzie byłeś. Od kogo ten SMS?
Od znajomego.
Od znajomego? Proszę bardzo, Eliza Kaczmarek. Baba, którą poznałam w klubie karaoke i oglądała się za nią w parku. No cóż, mogłem się domyśleć.
To nie tak jak myślisz.
Ja już wszystko wiem. Jesteś żałosnym dupkiem i tyle. Żegnam.
Ja pierd... I znowu to samo.
Zapraszam wszystkich na charytatywny koncert. Już za chwilę zaczynamy. Przed Państwem Ewa Farna.
A niekoniecznie musiałam niepokornie przez to przejść,
Cześć, Ania.
O, cześć wam! Widzę, że też na koncercie.
No ja obowiązkowo.
No oczywiście. Były szef musi jeszcze troszeczkę kontrolować działalność.
A gdzie córkę zostawiłaś?
A daj spokój. Wychodzi z domu bez żadnej wiadomości, wraca po nocach. Już tracę do niej cierpliwość.
O matko, co się z nią stało?
Nie mam pojęcia, ale mówię ci, z dnia na dzień jest coraz gorzej.
Cześć wszystkim.
O, cześć.
Wiesz co, Maja? Igor zaprosił mnie na wspólny wyjazd.
O, dokąd?
Na biwak.
Super, to udanej wyprawy życzę.
A dziękujemy.
Cześć, Agnieszka.
Cześć.
Słuchaj, mam sprawę do ciebie.
Co się dzieje?
Chodź ze mną na chwilę. Słuchaj, wystąpiłabyś po Ewie?
O kurczę. No dobrze, mogę zaśpiewać.
Dzięki, to leć do szatni, się przygotuj, a ja zaraz cię zapowiem.
Okej.
Czemu mam cały czas pod górkę? Co mam teraz zrobić? Muszę akurat w tym momencie przysłać tego SMS.
O patrz, Ewa ma koncert tutaj.
To popatrzmy trochę na jej występ.
Idziemy potem po zdjęcie?
A co ty, mała dzidzia jesteś?
Nie no, na pamiątkę chcę sobie zrobić.
To jak chcesz, to sobie idź, ja żadnych zdjęć nie potrzebuję.
Chciałabym móc więcej pisać o nas.
Proszę o wielkie brawa dla Ewy. To jeszcze nie koniec. Już za chwilę wystąpi Agnieszka.
Uuu, dajesz czadu, Agata.
Jej! Super, Aga, lecisz!
It's a back wivy na snash. It's a back wivy la hash. Whips and flarby our pen. Pando your be snarfin. Crimble din buna. Crimble din ha ha. Zazulu din be wank. Zazulu din clafank. Tears both ways, walling in and walling up. Files of tears both ways.
Aga, byłaś super, jak zawsze.
Dzięki, ale trochę się stresowałam, bo nie spodziewałam się tego.
Nie było widać, że byłaś zestresowana.
Tak? To chyba dobrze.
Mam bardzo ważne pytanie do ciebie.
O Boże, mam się bać?
Czy zostaniesz moją dziewczyną?
It's a back wivy na snash. It's a back wivy la hash. Whips and flarby our pen. Pando your be snarfin. Crimble din buna. Crimble din ha ha. Zazulu din be wank. Zazulu din clafank. Tears both ways, walling in and walling up. Files of tears both ways.